Ta terapia była...
Tak.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
I napiszę tam pismo u im i podpiszę się, czy mam, mogę wyjechać.
Dzień dobry Państwu, dziś mam, mamy wtorek. Wtorek, wtorek, wtorek.
Czas na worek.
Tak, czas na worek, na kurwę, ulicą publiczną mleczną.
O, widzicie? Dobra. Ja kurwa łajzo pierdolony, kurwa.
Mów!
Łaj, jak tam mnie nagrywasz?
Mów!
Łajza pierdolona jesteś.
Mów! Mów!
Mów, będę mówił.
Mów!
Będę mówił.
Masz!
Tak samo jak na mnie nagrywałeś.
Masz kamerka, masz, mów! Mów! Nastawiona kamerka, masz!
Co powiedziałeś?
Masz, nagrywa się!
Chciałeś ubezwłasnowolnić mnie, żeby kurwa wszystko przejąć.
Nagrywa się, proszę bardzo. Tak chciałem ubezwłasnowolnić.
Dobrze? Tak, ty chciałeś.
Tak, nie, nie ja, ludzie.
Tak.
Bo tam nie ma mego podpisu.
Jak nie ludzie.
Nie ma podpisu.
Do ciebie przychodzi na adres, tak jak nie ludzie. Tam pokaż tu kartkę, gdzie ta jest kartka? Miałeś na, dać mi ksero.
Zaraz zrobię.
No właśnie, to wszystko dajesz zaraz.
Zaraz zrobię. Ale gorąco. Szanowni Państwo, dziś mam wtorek. Powiem tak, widzicie, wy dzwonicie, wydzwaniacie do jego dziewczyn, Asi Basi pierwsza, a później do e, Pauliny.
O ja, przepraszam bardzo, ja do Asi Basi dzwoniłem i powiedziałem, że y, koleżanka, fanka chce mnie do za granicę na wczasy zaprosić, a ona powie, bardzo, y, jak chce cię zaprosić, to po prostu powinieneś jechać, odpocząć i ogółem, ja mówię, ona chce mnie samochodem zabrać i samochodem mnie wrócić.
I, i doszła Paulina, doszła e, i, i widzicie, doszła Paulina, że to nie ja dzwoniłem, nie ja mówiłem. Wyszło na jaw, Paulino. Ale filmy te nie wrzucono, ale teraz wrzucę. Zaraz wrzucę te filmy, co nagrywałem film. Żeby ty mnie, prze... i żądam kategorycznie teraz o przeprosiny mnie, napisanie od ciebie listu. W, lista, w liście ma być przeprosiny.
Tak, ile pięćdziesiąt
Jeżeli nie, a przyjedziesz tutaj do Białegostoku, to nawet nie wjedziesz, obiecuję tobie, Paulinko, że nie wjedziesz.
nie przyjedzie tutaj.
Z tego powodu nawet do Polski nie wjedziesz.
O.
Z tego powodu, że mnie oczerniłaś, pomówiłaś mnie. Niesłusznie, a to jest oczernienie, pomówienie. Tak, w moim zdrowiu. Tak, pomówiłaś.
Lej się, będziesz sam się leci.
Wymyślałaś bzdury, kłamstwa, oszustwa, ażeby po mnie twój przy, przyjaciel jechał.
Gorąco.
Nie.
Jeszcze powiedziałem, że okno mnie wymienisz. Dziękuję bardzo, nie chcę, żeby okno wymieniałaś.
No i dobrze.
Dziękuję bardzo, nie chcę, żeby okno mnie wymieniałaś.
Od Asi też siedemset złotych wyrwałeś i nie, kurwa, i nie oddałeś.
Nie chcę, żeby ty okno mnie wymieniałaś. Nie chcę.
Co ty jesteś?
Powiedziałeś dla swego wielbiciela, kochanka, narzeczonego.
Jakiego kochanka? To ja kochałem się z nią?
Będziesz się kochać.
A ona ma...
Bo z jedną już się kochałeś, yy, Asią, Basią, Kasią, tak? A powiedziałeś, że się nie kochałeś, a masz bycu, bycu yy, i uciekłeś do Białegostoku.
Nic nie...
Tak.
Tak.
I dałeś czternaście,
Płakałeś! Po co ja wracałem? Płakałem?
dałeś, dałeś czternaście tysięcy dla A, Kasi, Asi, Basi.
Na lecie. Nie, trzynaście tysięcy na...
czternaście, powiedziałem.
trzynaście tysięcy na terapię.
Ta terapia była...
Tak, twojego żarta.
Tak, pokazałeś, pokazałeś na zdjęciu.
Próbowało. Ty to kurwa dupę, kurwa.
Pokazałeś na zdjęciu. Aż Piotrek się dziwił, jak ja powiedziałem. I za to Piotrek nie chce przyjechać. Bo jak dowiedział się, to tylko głową kiwał. Jak posłuchał, jak ty jedziesz po mnie. A później zwalasz na mnie. Paulinko, jeżeli ty tak będziesz się zachowywać, to naprawdę znajdą ciebie w Holandii. Polacy znajdą i w Holandii. A będziesz miała biedę. Ja nie straszę nikogo, ale mogą, możesz mieć biedę, bo ty nie masz ani huty szkła, ani okna nie produkując. Ty tu mieszkasz w Polsce. W Polsce mieszkasz, jest może miotła, szczotka, szufla, wiaderko do mycia.
Miałem kurwa.
Możesz sprzątać, jak jest pomylony. A by myślałeś, że może okna myjesz, to by myślałem, że ja produkuję okna i szkło produkuję. Hutę szkła i produkcję szkła to nie tak jak palcem pstryknąć, wyprodukować. Nie tak. Trzeba normalnie mieć piece do wytapiania szkła. Ja by chciałby zobaczyć te piece u ciebie. I przestań ty kłamać, przestań ty oszukiwać, Paulino, i, a mnie przestań oczerniać.
No nigdy, nigdy w życiu nie będzie.
Bo już raz pojechałaś, udało się tobie, ale teraz się nie uda. Ja teraz po tobie pojadę. Tak jak masełkiem po chlebie, żeby ludzie cię dowiedzieli, jaka ty kłamczucha, jaka oszukanka, jak umiesz wydzierać pieniędzy tylko <clears throat> od mężczyzn i tak dalej.
Tak. Tak, o. O, o.
I jeżeli nie przyjdzie od ciebie liścik, naprawdę mówię tobie, Paulinko, to nie wjedziesz do, do, miast, do Polski nawet, nie wjedziesz, a tam ciebie Polacy i o, ogłaszam w Holandii dla polskich mężczyzn, nie zadawajcie się z tą Pauliną. Z tego powodu, że ona jest oszukanka, w każdej chwili was może pomówić, okłamać, oszukać, może spotkać się z innym mężczyzną, a na innego zwalić. Że ty do mnie dzwoniłeś, ale wyszło na jaw. Szydło, ten zaostrzony pręt, powiem, bo premier Szydło się nazywa, to nie będę podszywać się pod premier, ale powiem zaostrzony ten pręt, gwóźdź zaostrzony do wbicia w deskę, to wyszedł, wyszedł na jaw, ukuł palec, ukuł ciebie, Paulino, palec. Dowiedziałeś się, że palec jest skaleczony, krew leci u ciebie. Serce zabolało tobie. Tak pomawiać. Tak pomawiać i dzisiaj wy, wykrywać, wykrywać, że to nie ja dzwoniłem, tylko ktoś inny dzwonił.
Dobra, przestań już nagrywać, bo będę nagrywał na cię.
Nie sprawdziłaś, a pomówiłaś. A pomawiać bez żadnego ale nie można. Oczernić nie można. I za to oczernienie, pomówienie musisz napisać do mnie list i włożyć dwa tysiące euro.
O, kurwa, jaki wykład.
Czekam na to, Paulinko. Na razie.
O, właśnie.